Witam was, moi drodzy, na moim kanale. Jest aktualnie czwarta dwadzieścia trzy. Ja zbliżam się na tramwaj i zapraszam was na wycieczkę na zamek Czocha. Najpierw, znaczy aktualnie lecę na tramwaj, żeby dostać się na dworzec, z dworca do Jeleniej Góry, z Jeleniej Góry do Gryfowa Śląskiego, a tam już z ziomkiem rozsądzimy, czy idziemy na piechotę, czy łapiemy jakiś transport. Powiem wam jak zwykle wszystko na styk. Jest piąta dwie, pięć minut do wyjazdu, a ja dopiero wchodzę na dworzec. Ale jedziemy z tym koksem. Jesteśmy już na miejscu, czekam w pociągu i zaraz mamy odjazd do Jeleniej Góry. Będziemy chyba tam siódma, siódma dwadzieścia, tak coś mi się wydaje. Dobra, dotarliśmy do Jeleniej Góry. Eee, kupiliśmy już bilet do Gryfowa Śląskiego. Za pół godziny mamy eee, pociąg, ale nie wiemy, z którego jedzie peronu, więc idziemy to ogarnąć. Myślę, że około, nie wiem, czterdzieści minut będziemy jechać do Gryfowa. No, a później to już zadecydujemy, zadecydujemy, czy idziemy z buta, czy jedziemy czymś. No, to kwestia do gadania. Udajemy się już na pociąg do Gryfowa.
O, stoi.
No, nawet już jest na peronie. Powiem wam, że jest troszeczkę chłodno, ale jest rzeźko wręcz. E, nie nagrywałem dużo w pociągu, bo powiem szczerze, że e, walnąłem gwoździa. <laughs> Spałem w sumie cztery godziny, więc nie dziwota. E, takie mam przemyślenie, że w sumie na przestrzeni... O, tu stoi Gorlic.
No stoi, stoi.
To jest ten?
No, no.
Okej. Że polska kolej strasznie się rozwinęła. To taki duży plus, bo jednak komfort jazdy jest o wiele lepszy niż Kilkanaście lat temu. No więc yy, wbijamy się do naszego pociągu do Gryfowa Śląskiego i chyba następna relacja już będzie stamtąd. Dobra, dotarliśmy do Gryfowa Śląskiego.
Ja serio, myśmy to zrobili.
Jak widać, nie wszystko się zmieniło na polskiej kolei. No, ale to jakaś jest tam podrzędna stacja, więc wybaczamy. E, no, to teraz musimy sobie ogarnąć e, transport do Suchej albo do Leśnej, ale to już...
Ej, chodź tędy.
Tędy? Kurwa, na, na sagę?
No.
O Jezu!
Gdzieś jest P K S, musimy znaleźć P K S.
Dobra. No, to musimy znaleźć P K S. Jakaś mała miejscowość to jest. No, to już jest P K S.
Nie, tu jest P K S.
A czy na pewno stąd będzie jechał?
Czekaj, czekaj, czekaj. Yy, to jest P K P.
No i łapiemy coś i lecimy do Suchej albo do Leśnej.
Nie, P K S, dobra, P K S.
No cóż, okazało się, że nie mamy transportu. dziesięć minut się spóźniliśmy, więc lecimy z buta. Jakieś piętnaście kilometrów, ale to może trochę mniej, no przesadziłem tak dwanaście.
No, trochę mniej.
Ale pogoda jest fajna, jest minus siedem stopni, przy słońce. Eee, w sumie planowaliśmy iść na piechotę, ale w drugą stronę. Trudno, idziemy w pierwszą. Później może wrócimy jakimś stopem, albo, albo nam się uda złapać po prostu e, autobus. Idziemy takim troszeczkę lichawym tym moście. No ale mam nadzieję, że nic nie stanie. Teraz sobie robimy jakiś mały postój na rozgrzanie. Yy, lecimy, zostało nam dziesięć kilometrów. Zmieniamy brzeg. Później sobie pójdziemy na punkt widokowy i jeszcze chcemy iść w Leśnej na tamę. No czasu mamy dużo. Więc pewnie uda nam się zrealizować ten cel.
Nie no, uda się, uda. Ostatni pociąg chyba do Wrocławia wraca. dwudziesta trzecia pięćdziesiąt. Nie, nie, dwudziesta... dwudziesta pierwsza chyba? Więc wydaje mi się, że źle się wyróżnię. Patrzcie, jak fajnie. No, to się właśnie rozgrzeweczkę trzeba zrobić porządną.
Czekaj. Po prostu będę ten, nie?
No, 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 no.
Drina.
Drina zrób.
Herbatą.
Musimy się troszeczkę rozgrzać, bo no wiadomo, jak to w podróży bywa. No to teraz idziemy już w kierunku Zamek Czocha. Nie wiem, ile nam zostało, jeszcze trochę mamy do przejścia. Przechodzimy właśnie przez tego typu wioski. Eee, widać, że to jest niemiecka, niemiecka, niemieckie, niemieckie, po niemieckie budynki. Przecież ziemie odzyskane są w czterdziestym piątym. Uuu, mamy mały problem, bo musimy się przeprawić przez rzekę.
Pła.
Wpław chyba, bo no na mapie nie zaznaczono e, mostu, więc...
Zależy co to za rzeka. Jeżeli to jest coś takiego,
No właśnie, ale takie coś.
a jeżeli nie, to musimy się jechać przez elektrownię.
Ale to się zobaczy.
Tam jest most.
Na miejscu już wszystko wyjdzie na jaw. Postanowiliśmy, że skrócimy sobie trochę drogę, bo byśmy musieli takim łukiem iść tam, a nie chcemy się nadrabiać. Więc mówimy, że wyjdziemy w las. Jest spoko, trochę, trochę śniegu jest, ale jakoś się daje. Daje radę przejść. Możemy taka rozkmina, że w sumie to wszystko jest tak blisko, znaczy do wyciągnięcia ręki. No o kurwa. A wielu ludzi jest leniwych i im się nie chce, żeby ruszyć dupę.
To jest ten szlak, którym mieliśmy iść.
Gdzie?
No, to jest ten szlak, którym mieliśmy iść.
To jest to? Aha, no fajnie. Spoko. Patrzcie.
Dziki widać były.
O, dziki. No sarnę widzieliśmy, także dzik na mnie straszny. O, jesteśmy na totalnym zadupiu. Ale no to swój urok, bo są ładne widoczki. O, naprawdę. Co?
Nic.
Teraz dojdziemy do jeziora.
On nie tak zaraz.
No, właśnie nie tak zaraz. Ale idziemy w dobrym kierunku i to jest najważniejsze. No, tutaj pokażę wam, jakie są piękne widoki.
Idziemy przez tam las. Dochodzi do mnie taka dziwna myśl, że jakby coś się stało, <laughs> żebyśmy chyba cało z tego nie wyszli. <laughs> No dobra, doszliśmy do tego jeziora. Zrobimy sobie jakiś mały postój na, na herbatkę, żeby się rozgrzać. Patrzcie, jak ładnie. Niesamowicie. A najlepsza jest tym ta cisza. Jakby czas stanął w miejscu. Coś pięknego. Polecam wszystkim przejść się tą trasą. Dobra, doszliśmy do elektrowni przy jeziorze. Myśleliśmy, że nie da się tędy przejść. No na szczęście się da. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Całkiem spoko. Ale nie o tą tamę nam chodzi. Chodzi nam o, o tamę na, po drugiej stronie zamku. Ale to świadczy o tym, że jesteśmy już blisko. To dobrze. Cieszę się niezmiernie. Bo już troszeczkę czuję w nogach podróż. No wreszcie dotarliśmy do cywilizacji. Ja mamy mały dylemat, bo nie wiemy czy...
Lewo.
Czy... No, w lewo. <laughs> Idziemy jednak w lewo. A do zamku już naprawdę rzut beretem. Już nawet widać go na horyzoncie. No, teraz zasłaniają krzaki, znaczy drzewa, to wam go nie pokażę. A, doszedłem do takiego wniosku, że podczas naszej drogi tutaj w niektórych miejscach byliśmy atrakcją, bo ludzie się na nas patrzyli, jakbyśmy się urwali przynajmniej z choinki albo nie byli ziemianami. To było dość dziwne. Ogólnie przez chyba całą drogę spotkaliśmy może z pięć osób. W tym trzy, trzy, nie wiem, trzy osoby łowiły ryby na, na jeziorze. A tak to nikt nie szedł gdzieś tam z nami, czy przed nami. No, także tak to wygląda. Już jesteśmy prawie pod zamkiem. I lecimy. No i dotarliśmy wreszcie do zamku Czocha. Teraz będziemy się wbijać. Coś trzeba będzie zjeść, bo jesteśmy trochę głodni. No, ale najważniejsze, żeby dostać się do środka. Dobra, weszliśmy. Jak to mniej więcej wygląda wszystko.
Jest zameczek. Powiem wam, że wyobrażałem sobie troszeczkę inaczej, ale obejdziemy go całego, zobaczymy, jak to wszystko, e, jak to wszystko wygląda. W sumie zainspirowałem się do tej podróży tajemnicą twierdzy szyfrów. I zamek tam wyglądał zupełnie inaczej. No ale zobaczymy.
O, nie pierdol.
Już byłem na Książu, także Książ... Książ też troszeczkę inaczej, ale wiadomo, że w telewizji wszystko wygląda inaczej, a jak się zobaczy coś realnie, to albo możemy się rozczarować, albo w drugą stronę. No, zobaczymy. Dobra, ładujemy się do środka. Ogarnąć jakieś bilety i zwiedzić to cudo.
No elo.
Remont nieupoważniony. Chyba trzeba iść do przodu. Zobaczymy. Dobra, szybkie podsumowanie tego, co zostaliśmy na zamku. No, mieszane mam uczucia, mieszane, dlatego że sam zamek, no dla mnie spoko. Yy, chyba tylko jego minusem jest to, strasznie dużo kotów tu jest też, powiem, od cholery, naprawdę.
No, dużo, dużo.
Yy, jest to, że po prostu jest skomercjalizowany. Jest tam hotel, hotel po prostu i to jest taki minus.
Hotel jest, no.
A poza tym, no to pani przewodnik niezbyt kompetentna. Troszkę mnie to tak jakby odrzuciło już na starcie, bo jak byłem, bo zawsze będę to porównywał do Książa, to zamki są niedaleko, niedaleko siebie. Zupełnie, zupełnie coś innego tam zostałem, jeśli chodzi o, o przewodnika, nawet o, o samą kwestię marketingową, gdzie dostawaliśmy ulotki e, z tym, e, gdzie są punkty widokowe i tego typu rzeczy. Także no naprawdę z mojej, oczywiście to jest moja subiektywna opinia i gdzieś tam nie musicie nam brać poprawkę. No ale średnio, średnio, średnio. Polecałbym Książę. Niestety nie nagrałem materiału w Książu, więc <laughs> musicie po prostu yy, zaufać mi na słowo. Yy, a teraz zmierzamy na, na tamę w Leśnej. Z tam będziemy się kierować już do Leśnej, bo to jest dwadzieścia minut, od tamy do Leśnej jest dwadzieścia minut, no i później yy, coś zjeść, wiadomo.
Do jakiej tej miejscowości jedziemy? Do, do, do Lubania. Do Lubania, z Lubania do Jeleniej Góry mm, pociągiem. No i już z Jeleniej do Wrocławia jakoś się tam dostaniemy.
Są to taki chwast.
No i nie nagrywałem wam materiału w tym zamku. Po pierwsze jakoś nie... No ja myślę, że lepsza frajda będzie, jak przyjdziecie. Zobaczycie sami na własne oczy. Nie będę wam robił spoilera. O, chciałem wam pokazać, w jak fajny sposób można dojść w ogóle, bo jeśli byście przyjechali samochodem, to ominiecie wiele rzeczy. A my z Gry, Gryfina Śląskiego przeszliśmy tam bodajże, z Gryfowa, przepraszam, Gryfowa Śląskiego.
Gryfowa. Ale można też do Lubania jechać od razu.
Przeszliśmy, no bo do Lubania można jechać, no właśnie. E, około trzy i pół godziny szliśmy w sumie, ale naprawdę widoki są świetne. E, jeśli ktoś woli jednak tą opcję, żeby przyjechać samochodem lub e, autobusem, no to traci, traci moim zdaniem wiele. E, dlatego polecam wam zamek, ok, można zobaczyć, ale tą drogę właśnie, bo naprawdę e, mijamy, patrzę, Boże, mm, można zobaczyć naprawdę świetne, świetne miejsca. No, sorry. Powiem wam, że, że kurwa jest to wielkie też. Z drugiej strony pójdziemy zobaczyć, jak się prezentuje. Też spoko, patrzcie. Całkiem okej. Jest niesamowicie cicho. No, zrobiliśmy sobie mały odpoczynek w takim wzgórzu. Zobaczcie, jaki ładny widok. No naprawdę mistrzostwo. Zostało nam naprawdę niewiele do Leśnej. Zwijamy bagaże i lecimy coś zjeść. A później na autobus do, do Lubania. Nie no, w ogóle byliśmy przed chwilą w knajpie jakiejś. No i tak ten, zjedliśmy. No i <laughs> wyszliśmy sobie jak gdyby kurwa nic. I sobie idziemy już ten na, no, na przystanek, znaczy na dworze, czy co tam będzie, to jest jakaś dziura w ogóle. No i dopiero nas wołają, że nie uregulowaliśmy, nie uregulowaliśmy należności.
Nie, to po prostu panowie, a kasa?
<laughs> No i tak to wyszło. No mamy tak za, nie wiem, dwadzieścia minut jakiś ten i zalecimy pomału. No także tak to idzie. Okazało się, że jest niebóg ważny rozkład jazdy i musimy czekać jeszcze godzinę, a mieliśmy czekać dwadzieścia minut. Jesteśmy już w Lubaniu na stacji kolejowej. Jakaś masakra, jest mega zimno. W ogóle nie ma kas. A, no tragedia, po prostu dworzec wieje, no komuna, sami zobaczcie. Lipa straszna. Mamy jeszcze jakieś pół godziny do pociągu, więc no musimy jakoś w tych warunkach przetrwać i, i z Lubania jedziemy do Jeleniej Góry, w Jeleniej Góry przesiadka do, do Wrocławia. I na dwudziestą drugą dwadzieścia pięć jesteśmy w Wrocławiu. No. Dobra, jesteśmy już w pociągu do Wrocławia, zaraz odjeżdżamy. No i chyba na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że materiał będzie wam się podobał. Lajkujcie, subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie ten film i komentujcie, jeśli coś wam się nie podoba lub podoba. I do zobaczenia.